Siemaneczko, z tej strony Poncjusz.
No cześć, tu Frognatic.
Tak jest, to będzie szybki let's play z gry Cube World.
No nie do końca, nie wiadomo czy szybki, ale zobaczymy.
Tak jest,
Będziemy bić skałkę. Ta da da ta ta.
jest za tą ścianą niespodzianka dla was. Specjalnie przygotowana.
Ta da da.
Ciach, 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 tadam!
Ej. Przepraszam.
Co?
Zaciął mi się na jedynce.
Co ci się zaciął na jedno?
Zobacz. No zobacz.
Trudno.
No nie, ale nie mogę, no. Weź go zgaś.
Masz pech. Stary, tu biegnie jakiś ork jest.
<laughs> Dobra, już. On nam pomoże chyba.
Okej.
Bić. To czekaj, ja bym spróbował tego małego najpierw stąd.
No właśnie, no to...
O, o.
Dobra, on się nim zajął.
Dobra, pomóż mu tego.
Hopsa!
Na, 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 na. Nie, nie, odejdź.
Dziękuję. Dobra.
Ho, ho. O, stary.
Widzę, że to nie będzie łatwy kąsek.
Ja robię screena.
Wow, zblokowałem jego hita, stary. Za stówkę bije, więc...
Ja też go za stówkę teraz poleciałem. Spoko, ten gość chyba powinien go już trochę.
Ten gość to się rozpadł.
Aha.
O mój Boże, bij go!
No robię to cały czas.
Bij go, bij, bij, bij.
Tylko musiałem zrobić screena najpierw przed walką, bo widzę, że rozdupi pół planszy.
Dobra. Ja z nim będę sobie biegać. Dlatego po prostu naparzaj, bo nie wiem, czy mi potek starczy w ogóle.
Spoko, tylko ode mnie tak daleko.
W tle słyszymy walkę psów.
Nie, to są efekty dźwiękowe do tego.
Tak, coli miauczy.
Koli z cyganem ten walczą o życie. Nie wiem, fajny damage nawet jadę.
Ale ja nie za bardzo.
Ty nie bij, ty po prostu, wiesz. 50, 50, 116.
Wiesz, w tym sensie, że ja mogę zblokować jeden cios, nie?
Sobie.
O, holy fuck. Nawet schodzi, nie wiem, czy czasem nie będziesz musiał mi dropnąć potek, nie? Więc już zawczasu możesz to zrobić.
A ile masz teraz?
8. Dobra, zblokowany ciosek.
O! Dobra.
Nie, możesz ganiać tylko po prostu.
No ale wiesz, ja też go jakoś tam stunuję, nie? W jakiś sposób, więc...
Dobra, połowę. Dalej masz 8, czy już wypiłeś jedną?
Co?
Dalej masz 8 potek, czy już wypiłeś jedną?
Mam 7. Dobra, teraz mam 6.
Czekaj. Ja ci tu dropnę najwyżej trochę. Tylko nie podchodź teraz do mnie.
Mhm.
O! Mówię, nie podchodź i mnie walnął.
Spoko. Mam 5 poteczek. Dobra, mykaj gdzieś tam dalej.
Widzisz, ja widzisz.
Poczekaj, bo nie widzę tych potek, gdzie one są.
Tutaj. Patrz, gdzie ja stoję teraz.
Dobra. Fuck, bo się rozpadnę zaraz. Uciekaj stamtąd. Muszę uciekać. Muszę uciekać. O mój Boże. To są potki, czy ty mi dropłeś co?
Dobra, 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 teraz.
Co mi dropłeś tu?
Potki z kaktusa.
To nie są potki z kaktusa, stary.
Oczywiście, że są potki z kaktusa. Tylko po prostu masz niewybrane najwidoczniej. Teraz ma ten, ogłuszony był.
Dobra.
No widzisz? Już nie proszę mnie tutaj. Koli, jaki agresor tam, Boże święty. Uff.
Nice. Już połowa za nami.
Będzie dobrze. Tylko żebyś pilnował HPK.
Dobrze, dobrze.
To jest coś sobie. Jakieś potki na szybszą regenerację many by się przydały, czy nie wiem, czy są takowe. Lepiej tymi skillami rozporządzać. Panie, gdzie ty z nim lecisz, człowiek?
No muszę, nie? No bo przecież
Powiedz, że chcesz wyrównać teren. Ja już zrobiłem jednego screena przed tym.
niedługo fundamenty wylejemy, to musi być równo, nie?
Co?
Co?
Ja zrobiłem screena przed tym. Tam jak była jedna dziurka. Po też zrobię i później do opisu wstawisz sobie grafikę.
Uważaj.
No właśnie.
Dobra.
Padnie zaraz.
To blokowanie tarczą dużo daje, powiem ci.
No na pewno. O to chodzi, żebyś ty tankowała. A mnie zajechał.
Holy shit! Benz! O stary, nie no. Dobra, super. Odnowię sobie szybko hapsa.
Talan, talan, talan.
O, elegancko.
Aha. O i ty taki pożytek swojego coli.
Zaraz padnie. Cicho. Dobry jest pożytek z niego.
Tylko oficjalnie tak nie mówię. Patrz.
Poszedł. Fire Spirit dropnął. I to całkiem nieźle. Bo plus 63.
No, no. O, cygan mi awansował.
A mój koli nie. Niestety. Przykro nam z tego powodu.
A, czekaj. Muszę zrobić zrzutkę teraz.
Tak wygląda pobojowisko.
Spokojnie, spokojnie, ja tu mam.
Ło!
Hop.
Jeszcze sobie dygnę potkę i...
A, z tego samego miejsca postaram się. O.
To może sobie stanę tutaj i ładnie zrób focie.
Czekaj, może większą perspektywę wezmę.
Tada!
O.
Tak wygląda walka z bossem, którego spotkacie na pustyni bądź gdziekolwiek indziej.
Dobra. Zapisane.
Super. To co? To żegnamy się, nie? Bo to miał być szybki let's play po prostu z walki z bossem.
Ja idę przypasożycić.
I tyle.
Nie wiem jak ty. Tu jest coś. Coś, coś.
To on idzie przypasożycić kaktusa, a ja się z wami żegnam. I widzimy się.
Nie, nie zrobisz tego beze mnie.
Zrobię.
Nie zrobisz tego beze mnie. To jest ognisko. Chodź do ogniska.
O Boże.
Hop.
Dobra, to żeby było ładnie, to przy ognisku możecie się napawać pięknym widokiem gwiazd.
Dokładnie tak. Możesz sobie kiełbaskę przypiec.
To co, to ja lecę spać. No złaź mi z tego. No.
Z czego?
No.
Już nie byłem cały czas.
Ja lecę spać. Koli też was żegna. I żegnam was, Frognatic.
Dokładnie tak. Dzięki za uwagę i na razie.
Trzymajcie się, cześć.